Pojawia się pytanie dość istotne, co to jest modularny monolit i czym się różni od zwykłego monolitu?
Jednym zdaniu, żeby, żeby nie komplikować. Dla mnie modularny monolit to jest taki, który nie ma logicznego couplingu, tak? Czyli ma ciągle fizyczny coupling, jest jedną jednostką wdrożeniową, ale nie ma tego logicznego powiązania, że wszystko patrzy na wszystko inne, tak? Czyli mam faktycznie wydzielone komponenty ze swoim modelem danych, z, z którymi gadam poprzez jakieś wydzielone A P I, tak? I każdy komponent odpowiada za jakąś konkretną, konkretny obszar biznesowy.
Ze wszystkim zgadzam z tym, co Kuba powiedział, a, ale dołożyłbym jeszcze jedno, nie? Bo my mówimy, że modula-, modularny monolit, tak, czyli monolit składający się z modułów, ale tylko pytanie, co charakteryzuje ten moduł. Tak, dla nas modularny czy podzielony na dobre moduły. Podstawową charakterystyką dobrego modułu jest jego autonomia, tak, czyli że mamy możliwość podejmowania, autonomiczny znaczy, że mamy możliwość podejmowania decyzji w obrębie jakichś granic, tak, czyli nasze granice tych modułów są w ten sposób jakby wydzielone, że w obrębie tych modułów jesteśmy w stanie właśnie te, te autonomiczne decyzje podejmować w sposób wolny, co się jakby, co wynika z tego, że jakby staramy się tak te moduły zaprojektować, te granice tych modułów, żeby one były zgodne z tym, tak jak w procesie biznesowym te granice przebiegają.
Mhm.
Nie? Tutaj można by było o tym bardzo, bardzo dużo mówić, ale generalnie jak patrzymy na systemy, to możemy sobie taką macierz zrobić, tak? Czy system jest modularny lub niemodularny, rozproszony lub nierozproszony, tak? I dla nas system modularny to jest taki, który ma autonomiczne moduły i nie jest rozproszony, to jest właśnie taki modularny monolit. A na przykład mikroserwisy to byłoby coś, co jest modularne i rozproszone. Tak, mamy jeszcze rozproszony monolit, tak, czyli taki system, który jest niemodularny, ale rozproszony. No i taki zwykły big ball of mud, czyli taki standardowy monolit, który mamy, czyli coś, co jest i niemodularne, i nierozproszone.
Mhm.
I można by powiedzieć, że takie cztery style na poziomie architektury całego systemu moglibyśmy sobie zdefiniować. Nie?
Dokładnie.
Autonomiczny, czyli podejmuje decyzję sam, tak?
Tutaj
Czyli de facto nie musi, nie musi, nie musi wiązać się do innych modułów, żeby podjąć jakąś decyzję, czyli nie ma logicznego couplingu.
W obrębie granicy, w obrębie granicy.
Albo jak się wiąże, to on jest mały.
tak.
Tak, bo zawsze jakieś połączenia jest, nie?
Czyli
W takim razie niemodularny, rozproszony, czy to przypadkiem nie charakteryzuje większości implementacji mikroserwisów w ostatnich latach?
wszystkie.
Distributed Big Ball of Mud, tak, większość tak wygląda niestety.
Tak, no właśnie.
Czyli innymi słowy, udało mi się mieć wszystkie minusy mikroserwisów, a nie udało mi się mieć nawet ani jednego plusa. To jest Distributed Big Ball of Mud, tak?
I, ma, i co więcej, mam wszystkie minusy monolita i wszystkie minusy mikroserwisów w jednym.
Tak, tak.
Tak, tak, bo to jest, to jest właściwie najgorsze miejsce, w jakim trzeba być.